Rezygnacja z alkoholu na 30 dni to nie jest rezygnacja z czegoś przyjemnego. Naprawdę, Wam się wydaje, że alkohol Was odpręża, relaksuje, że Wam obniża stres i tak dalej. To jest złudzenie. Jak odstawicie go nawet na ten jeden miesiąc, zobaczycie, jak bardzo byliśmy wszyscy w błędzie. Ja mówię wszyscy, dlatego że byłam w tym samym błędzie. Od 1,5 roku nie piję alkoholu i zaczęło się to właśnie takim 30-dniowym eksperymentem i naprawdę po paru dniach byłam szczerze zszokowana, a piłam umiarkowane, niewielkie ilości. Jak bardzo alkohol obniżał mi nastrój, jak mnie stresował, jak mnie spinał, jak bardzo trzymał mnie w miejscu, jak sprawiał, że mi się nie chciało, że byłam pasywna, że miałam pomysły, ale już nie miałam energii na ich realizację i tak dalej. Zacznijcie 30 dni bez alkoholu z takim nastawieniem, że to jest wasza przepustka do dużo fajniejszego, dużo ciekawszego życia i zobaczycie, bo to jest prawda, że ta obietnica, to myślenie bardzo szybko się spełni. I dawajcie znać, jak wam idzie, dawajcie znać, czego potrzebujecie, wpadajcie tu po motywację. Ja tworzę te treści po to, żeby wam wszystkim było łatwiej, żebyście doznali tych samych efektów, których ja doznałam i które mnie do dzisiaj zachwycają. Powodzenia.